Witam serdecznie w mojej kuchni. Jako że wysyp pomidorów, to cóż, trzeba znowu je wykorzystać. Dzisiaj zrobimy karkówkę z warzywami, oczywiście z pomidorami. Dwa moje ulubione gatunki, plus przecierek z zeszłego roku, który się też przyda do tego tematu. Czyli brutusik i najlepszy pomidor świata ever według mnie, Black Cherry. No nic, do roboty. Ok, mięso mamy z grubsza pocięte. Centymetrowe, półtora, dwu, trzy nawet centymetrowe e, kawałki. Później poukładamy to oczywiście do naczynia żaroodpornego. Tymczasem obsypujemy sobie przyprawami. Przyprawa to czosnek mielony, łyżka, łyżka papryki słodkiej, łyżeczka papryki ostrej, sól gruboziarnista, wiadomo, standardowo troszeczkę. I obtaczam to w mące orkiszowej. To jest jedyny węglowodan, który dodaję do tego mięsa. Staram się nie używać, ale no jednak jakiś tam smak, czy nie wiem, tradycja. Jednak to wszystko ładnie się łączy. O, soli zapomniałem, ale dobrze. Soli zawsze też można później dodać. Doprawić to wszystko. Przejdzie przecież, wiadomo. Okay. Działamy. I zaraz będziemy to wrzucać na patelnię i obsmażać. No nic, wlewamy oliwę.
Zostań z nami i nie przegap swoich ulubionych piosenek.
No i obsmażamy z, z dwóch stron nasze karkóweczki. Właściwie kawałeczki karkóweczki. Rumienimy z dwóch stron oczywiście. Ok, mięso podsmażone. Cebula tymczasem, dwie cebule pokrojone w prążki. Kładę na spód. I na to będę kładł, kładł mięso.
Tłuszcz na patelni zalewamy wodą, żeby smaki niejako wszystkie wyciągnąć z tego naszego smażenia. No i wsypujemy pokrojoną paprykę na górę. Do tego pomidorki cherry.
Yeah, you know I live the fast life. I don't got a type, baby, I'm the cash type. Still getting dividends from a past life. I get your daddy's net worth on a bad night, 'cause I act right. Yeah, rockin' red, clapping ass leaves like the eighties. Never give
Reszta przyprawy, która została, posypiemy nasze, naszą paprykę. No i to też wszystko jak najbardziej. I jeszcze pokroimy pomidora. Naszego brutusika ja zawsze wybieram takiego na wpół czerwonego, żeby się całkowicie nie rozpadł. Nie w pełni dojrzały po prostu. I cyk. Też obkładamy. Jakieś twarde rzeczy trzeba wykroić. O. Wlewamy tłuszczyk z patelni. Rozrzedzony wodą. Oh yeah. I na to przecier pomidorowy jeszcze. Jeszcze kapka octu jabłkowego.
Tata mówi, że tam spełniają duże marzenia w małym budżecie i nawet słonia do wanny zmieścili.
Dorzucamy jeszcze liść laurowy. Tak. Mam trochę jeszcze bazylii takiej swojej. I trochę ziela angielskiego. Zamykamy i do pieca. sto osiemdziesiąt stopni, półtora godziny do dwóch. sto osiemdziesiąt stopni. Dałem godzinę czterdzieści, żeby się jeszcze to rozgrzało. Tak mniej więcej półtora godziny powinno być w pełnej temperaturze.
No i czekamy na papu. Ok, jeszcze dziesięć minut bez pokrywki. I gotowe. Do tego tylko jakieś pyszne ziemniaczki. Albo na przykład cukinia pocięta w paski z garam masala. Jest petarda. Pozdrawiam, do usłyszenia.